Błażej Augustyn, Lechia Gdańsk, za wami czwarta kolejka, mecz z Jagiellonią i niestety nie udało się wygrać, mimo że prowadziliście do 75 minuty 1-0. Na spokojnie już tutaj po meczu, jakie są twoje myśli o dzisiejszym starciu Lechia Gdańsk, Jagiellonia Białystok?
Cóż tu powiedzieć, myślę, że dość dobrze kontrolowaliśmy spotkanie. Szkoda, że wypuściliśmy te punkty, ale takie jest życie. Bywa, że ktoś popełni błąd, raz jeden, raz drugi, ale to nie zmienia faktu, że jesteśmy gotowi, jesteśmy przygotowani, żeby grać na najwyższym poziomie i myślę, że w dużej mierze w dzisiejszym meczu żeśmy to prezentowali.
W drugiej połowie drużyna Jagiellonii, można powiedzieć, trochę nawet jakby siadła, bo starali się stwarzać bardzo często zagrożenie pod waszą bramką. Czy w sumie ta bramka, która padła w 25 minucie meczu, Artur Sobiech, jakby, no nie wiem, lekko rozluźniło wasze szeregi?
Czy na nas siadła Jagiellonia, to bym się nie zgodził, ale pewnie gdybyśmy sobie sami tej bramki nie strzelili, to oni by nam, wydaje mi się, żeby jej nie strzelili, ale cóż, taki mamy styl, często tak bywa, że się cofamy i to nie jest pierwszy raz, że tak gramy, więc nie zgodzę się, że oni na nas siedli, tylko tak po prostu jest.
Patrząc tutaj na dzisiejszy mecz, sporo razy był używany VAR do weryfikacji tych spornych sytuacji. No właśnie, czy, że tak powiem, nie, jakoś w jakiś sposób nie wytrącało też was to z takiej równowagi, że w sumie no jednak te sytuacje, które mogły być na waszą korzyść, ostatecznie system i koniec końców także sędzia weryfikuje na waszą niekorzyść?
Co do VAR-u nie chciałbym się odnosić, ale na pewno myślę, że zbyt często jest przerywana gra w polskiej Ekstraklasie i to trochę podupada na płynności meczu. Zbyt dużo jest przerw i zbyt dużo takich miękkich fauli jest gwizdanych, a jak widzieliśmy w kwalifikacjach, gdy graliśmy z Brøndby, sędziowie byli dobrze przygotowani, no nie gwizdali. To jest męska gra, tam nie grają kobiety, chociaż bywa, że i grają też, ale to jest męska gra i powinna się odbywać płynnie. No. Są faule, no są faule, no ale myślę, że zbyt często jest przerywana gra przez takie miękkie, miękkie faule.
Cały czas nie macie porażki w Ekstraklasie w tym sezonie. Natomiast macie te trzy remisy. Trochę boli mimo wszystko, biorąc pod uwagę, jak przebiegała gra w tych meczach?
No tak, zdajemy sobie sprawę, że mogliśmy mieć dużo większy dorobek punktowy, no ale mówię, jest początek sezonu, my się nie poddajemy, lecimy dalej i jesteśmy gotowi na wyzwania.
Teraz czeka was spotkanie w Bełchatowie z Rakowem, później mecz przyjaźni ze Śląskiem. No właśnie, twoim zdaniem tutaj 6 punktów jest jak najbardziej możliwe, bo Raków obecnie no nie prezentuje się, jako Beniaminek, nie prezentuje to prawda jakiejś wysokiej formy, no ale Śląsk obecnie lider, 10 punktów w 4 meczach.
Znaczy nie chcę tutaj obiecywać ani sądować, czy będzie 6 punktów, czy 2 punkty, czy 3 punkty. No, w każdym bądź razie my jedziemy grać swoją piłkę, wygrywać. Jak się potoczy mecz, to zobaczymy na miejscu.
W dzisiejszym spotkaniu zabrakło Lukasa Haraslina, który tutaj miał problemy zdrowotne, także Zarko Udovicić. No właśnie, twoim zdaniem absencja tych dwóch skrzydłowych sprawiła, że wynik jest taki, a nie inny?
No, trudno mi mówić o takich rzeczach. Jeśli oglądałeś mecz, to widziałeś, że przebiegał dość sprawnie i dość, dość nieźle radzili sobie nasi skrzydłowi, więc stworzyliśmy sobie również mnóstwo sytuacji, więc wiadomo, że czekamy na nich i są dla nas przydatnym ogniwem, ale no tak jak mówię, po to są zmiennicy, żeby dawać też nam jakość i oddech.
I moje ostatnie już pytanie. Z czego Lechia Gdańsk może być zadowolona ze swojej gry po dzisiejszym spotkaniu?
Ciężkie pytanie. No, graliśmy swoją piłkę, no, utrzymywaliśmy się dobrze przy piłce, kontrowaliśmy, graliśmy skrzydłami to, co gramy w każdym spotkaniu. Myślę, że graliśmy swoją piłkę. No. Jesteśmy zadowoleni z naszej gry, jesteśmy niezadowoleni z wyniku.